Hello Blokes, słuchajcie, trzydziesta czwarta kolejka Premier League z perspektywy językowej. Nagrywam dla Was cztery części pod rząd, także kawusie musiałem zrobić. Krótka przerwa pomiędzy dwoma pierwszymi nagraniami i dwoma e, ostatnimi. I słuchajcie, standardowo trzydziesta czwarta kolejka, którą zatytułowałem I'm gonna take each game as it comes. Zamierzam podchodzić do każdego meczu krok po kroku. Wyrażonka siedemset siedemdziesiąt siedem, siedemset dziewięćdziesiąt sześć, czyli około dwudziestu wyrażeń. Standardowo pod tym filmikiem, który potrwa zapewne około dziesięciu minut, macie notatkę treningową. Możecie sobie skonfrontować to, co mówię, z tym, co będzie napisane i później wybrać wyrażonka, które upiększą Wasz język angielski, nie tylko piłkarski, ale przede wszystkim piłkarski, ale również codzienny. So football English, the focus is on football English, but you can also learn it from the perspective of everyday English, czyli nacisk jest na angielski piłkarski, ale również można to wykorzystać w języku angielskim codziennym. Standardowo, pierw po polsku, później po angielsku. siedem, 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 so seven, e, seven hundred seventy-seven, wyrażenie siedemset siedemdziesiąt siedem, mecz Crystal Palace Manchester City nil two. Eze przełożył piłkę na lewą nogę. Eze switched the ball into the left foot. Eze switched the ball into the left foot. So switch the ball into the right, left foot. Przełożyć piłkę z lewej na prawą nogę. Majestatyczny Aguero, jak za dawnych czasów. Majestic Aguero of old. Słuchajcie, of old, jak ktoś się zachowuje, albo tak jak Aguero super piękną bramkę strzelił, jak za dawnych czasów, na końcu wstawiamy wyrażonko of old. It's Kornel of old. To jest Kornel jak za dawnych czasów. Słuchajcie, Brighton Leeds United two nil. Brighton zrobił ogromny krok w kierunku utrzymania. Brighton took a giant step towards safety. Take a giant step towards something, zrobić ogromny krok w jakimś kierunku. Safety to jest utrzymanie. So they took a giant step towards safety. Wciąż jest wiele punktów do ugrania. There's still a lot of points to play for. There's still a lot of points to play for. Ja już mówiłem, że w języku angielskim szkolnym często nam mówią, że there is, there's jako jedna rzecz, there are liczba mnoga, a tu mamy there's still a lot of points, czyli there's tak jakby liczba pojedyncza, ale points tak jakby liczba mnoga. To jest naturalny, życiowy angielski. Tak mówią Anglicy na stadionie, w pubie, na ulicy. Nie, nie trzeba tu mówić there are still a lot of points, chociaż to jest gramatycznie poprawne, w szkole tak trzeba. Natomiast w życiu jest troszkę inaczej. Struijk miał za zadanie utrzymanie, e, zatrzymanie, powstrzymanie Maupaya. Struijk had the task of keeping Maupay quiet. Struijk had the task of keeping Maupay quiet. Właśnie bardzo fajne wyrażonko have the task of doing something. Have the, na przykład I have the task of teaching you English. Moim zadaniem, mam za zadanie nauczanie Was angielskiego. She has the task of preparing the documents. Ona ma za zadanie przygotowanie tych dokumentów. Czyli tu mamy Struijk had the task of keeping Maupay quiet. Chelsea Fulham, jestem pod ogromnym wrażeniem. I'm really impressed with Tuchel, coach Tuchel. dwa zero w derbach Londynu, dwa zero dla Chelsea. Bardzo dobre Zresztą Chelsea, słuchajcie, finał Ligi Mistrzów, walka o top cztery w Anglii i finał, finał dzisiaj, finał Ligi, no wiecie już, kiedy nagrywam, tak? Ten filmik, dzisiaj jest finał Pucharu Ligi Angielskiej, F A Cup, Chelsea-Leicester. Świetny, świetna druga część sezonu pod, pod wodzą Tuchela. Słuchajcie, zremisowali na Arsenalu dwa tygodnie temu. W większości wiele osób powie they drew at Arsenal two weeks ago. A co wy na to, żeby powiedzieć they drew at Arsenal a fortnight ago? Słuchajcie, a fortnight ago oznacza, że coś miało miejsce dwa tygodnie temu. I nie mówię tutaj młodzieży, do młodzieży o grze Fortnite. My son is playing Fortnite, or probably now. Czyli, czyli na przykład mój syn może teraz gra w Fortnite'a. Tak samo się mówi, ale inaczej się pisze. Fortnight, F O R T, N I G H T. A fortnight ago dwa tygodnie temu, jako alternatywa dla two weeks ago. Cokolwiek Fulham zrobi, to nie będzie miało znaczenia, to będzie nieistotne. To mówimy w kontekście walki o, o utrzymanie. Whatever Fulham will do, it will be immaterial. Słuchajcie, immaterial, nieistotne, not important. It will not change their situation. Immaterial. Everton, Aston Villa, one two. Nie możesz pozostawić Calvertowi Lewinowi, napastnikowi Evertonu, żadnej wolnej przestrzeni. You can't give Calvert-Lewin any sort of room. You can't give him any sort of room. Czyli na przykład panowie trenerzy dajecie radę swoim defensywnym zawodnikom. You can't give him any sort of room. So you must close him down. Czyli musisz być blisko niego, trzymać się blisko niego, żeby nie, nie miał za dużo wolnej przestrzeni. Zamierzam podchodzić do każdego meczu krok po kroku. Moje ulubione. I'm gonna take each game as it comes. To jest tytuł dzisiejszego odcinka. Słuchajcie, i w miejsce game, bądźcie kreatywni, można wstawić na przykład zamierzam podchodzić do każdego kolejnego dnia krok po kroku. I'm gonna take each day as it comes. Step by step, tak? Dystans, step by step, discipline, różne takie powiedzonka. Generalnie chodzi o to, żebyście enjoy the process, żebyście cieszyli się tym, co robicie i nie myśleli o tym. Miejcie jakieś wielkie, ogromne cele, na przykład skoczę na fajny poziom językowy, ale idźcie do tego celu step by step. So I'm gonna take each uh, program, day, game as it comes, step by step. Holgate został ukarany, ponieważ zawahał się. Holgate was punished through hesitation. Słuchajcie, because of hesitation, due to hesitation. Punished through hesitation. Znowu angielski jest kontekstowy. Chodzi o to, zawahał się i przeciwnik mu szybko piłkę odebrał. He was punished through hesitation and that's why they conceded the goal. Southampton Leicester one one. Słuchajcie, jak powiedzieć po angielsku w drugim fragmencie meczu albo w końcowych fragmentach meczu? In the latter albo closing stages of the match. In the latter albo closing stages of the match. They scored in the latter stages of the match. Yes, they scored a goal in the closing stages of the match. He got the red card in the closing stages of the game.
Odważny, pełen determinacji występ świętych. Trudne słówko, gritty. Gritty performance by Saints. It was a gritty performance by Saints. Taki odważny, brave, gritty. Czyli kolejna opcja, mm, determined. E, czyli to słówko gritty to jest kolejna opcja, żeby nie mówić w kółko, tylko brave. Tottenham Sheffield cztery nil. Posiadanie piłki Tottenhamu w końcu się opłaciło. Tottenham's possession has finally paid off. Tottenham, Tottenham, ja już w kółko o tym mówię, bo nie, że mnie irytuje, ja rozumiem, że wiele osób mówi Tottenham, ale w prawdziwym angielskim mówimy Tottenham. Ostatnio oglądałem mecz, nie pamiętam, jak zrobili komentatorzy na Eleven. Szacunek. Komentatorzy meczu Ligi Angielskiej mówili Wembley, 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 a nie Wembley. Większość Polaków mówi Wembley, bo tak się zakorzeniło e, od wielu lat. Natomiast dla prawdziwego Anglika to nie jest Wembley, tylko Wembley. Tak samo tu, dla prawdziwego Angola Tottenham, Tottenham, Tottenham. A my to spolszczamy, mówimy Tottenham. Ale okej, rozumiem, że nie każdy to wie, ale warto być może się rozwinąć i być bardziej profesjonalnym. Wykonanie podania było bardzo dokładne. The execution of the pass was inch perfect. Słuchajcie, inch perfect, takie no, wypieszczone. Bardzo dokładne. The execution of the pass, czyli wykonanie tego podania. W ostatnim odcinku, albo dwa odcinki temu, dwie kolejki temu mówiłem execute a plan, czyli wykonywać jakiś plan. Eee, łyczek kawki, ok. Oh, it's delicious, it's delicious, ok. Newcastle, Arsenal, nil two. To będzie decydujący o sezonie półfinał Ligi Europy dla Arsenalu. It's gonna be a season defining Europa League semifinal for Arsenal. Jak wiemy, w finale Ligi Mistrzów mamy dwa zespoły angielskie, Chelsea, Manchester City. No i dla mnie, jako ogromnego fana Premier League, niestety w finale Ligi Europy w Gdańsku, to jest piękne, w Gdańsku będzie finał Ligi Europy, a zagrają Manchester United, czyli super, bo angielska piłka, Villarreal, hiszpańska piłka, ale jak moi znajomi trenerzy, pozdrawiam Przemka między innymi Bednarka, mówią, trochę nudno by było, gdyby dwa zespoły z jednego kraju w kółko grało w finale. Coś w tym jednak jest, więc będzie fajna potyczka hiszpańsko-angielska, ale nie dla Arsenalu. But it was a season defining match for Arsenal. Słuchajcie, a season defining match, taki mecz, który będzie miał decydujący wpływ na sezon dla Arsenalu. Arsenal zaczął w perfekcyjny sposób. Arsenal had the perfect start. Po prostu, jak zaczniecie super mecz, we had the perfect start. They had the perfect start. I had the perfect start. West Bromwich Albion, Wolverhampton jeden jeden. Semedo zbiegł do środka. Semedo made the run in field. Ostatnio mówiłem, in field, wszystko to jest do środka, a pass in field, podanie z bocznej linii do środka. He made the run in field, he, on zbiegł do środka. To słówko in field. Nieprawdopodobne przełamanie w derbach na The Hawthorns. No, mecz West Bromwich Albion Wolves, jak ktoś się interesuje ligą angielską, to wiecie, że to jest, to jest taki mecz derbowy. Słuchajcie, massive breakthrough on Derby Day at the Hawthorns. Fajne wyrażonko e, on Derby Day. Często się mówi match day, tak? Dzień meczowy. On Derby Day, jest mecz derbowy. Pamiętajcie, nie derby, tylko Derby. Derby County, klub z Anglii, nie Derby County. Dzisiaj mówiłem właśnie. Nie mówimy Tottenham, tylko Tottenham. Nie mówimy Wembley, tylko Wembley. I nie mówimy derby, tylko derby. Takich przykładów jest więcej, kiedy to mamy spolszczone angielskie słowa. Burnley, West Ham United, one two. No nie, to jest karny. Oh, come on, it's a penalty. Ref, oh, come on, it's a penalty, ok? Coś dla sędziów. Eee, I jak powiedzieć po angielsku w dwudziestej dziewiątej minucie? Mamy różne sposoby. W dwudziestej minucie West Ham wyszedł na prowadzenie. Słuchajcie, on twenty-nine minutes West Ham have come from behind. On twenty-nine minutes. Taka troszkę ciekawostka dziwna dla nas Polaków, bo mamy on, liczba trzydzieści, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć i na końcu minute z końcóweczką S. Nauczcie się tego, jakby to było jedno słówko. On ten minutes. On twenty-nine minutes. Czyli dosłownie po dwudziestu dziewięciu minutach, w dwudziestej dziewiątej minucie coś tam się stało. Excellent! Guys, as usual, I'd like to tell you, you can take a look at the notes uh, on my website w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l. So here you can listen to me, there you can take a look at that and remember, learn with awareness. Na końcu więcej po angielsku, uczcie się z świadomością. Powiedziałem, żebyście rzucili sobie okiem na materiały na stronie w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l. Tam te wszystkie już siedemset dziewięćdziesiąt sześć wyrażeń mamy, za chwilkę nagram, przeskoczymy osiemset. No, nieprawdopodobna wiedza, którą można pięknie wykorzystać i się językowo rozwinąć. See you guys, thanks a lot for watching.